Siema widzowie w kolejnym odcinku na tym kanale. Dziś mamy sobie do unboxowania e, dziwną niespodziankę, Kinder niespodziankę. E, odpakujemy, zobaczymy, co z tego, mm, jaka nie, y, co jest w środku. Tutaj mamy wszystkie ten. No i y, pamiętajcie o zostawieniu łapy w górę, suba na kanale. E, no i widzimy się mm, w kolejnym, y, za chwilę po rozpakowaniu, po odpakowaniu tej. mm, Zostawiajcie łapy w górę, yy, suby na kanale. Yy, a i widzimy się zaraz, tylko jak odpakuję. No i po odpakowaniu oczywiście pre- mamy dwie połówki jajek i tutaj przy- zaraz przechodzimy do zabaweczki. Odpakuję. Kurczę. O. Te. Nie ma nic. Widzimy się za chwilę, jak to złożyę. Dobra, to yy, ma być ten, ten, e, taki ten, ale coś nie mogę po prostu go złożyć. E, ale no, mm, to ma powstać. Tutaj macie instrukcję całą. No i w sumie tyle. Jeżeli wam się taki odcinek spodobał, zostawcie łapę w górę, suba na kanale i widzimy się w kolejnych materiałach. Cześć.